Teraz mamy czas na możliwość zadania pytań do naszych prelegentów w ramach podjętych tematów. Zapraszam do pytań.
Pytanie mam do pana profesora Ryszarda Stockiego, bo to, co pan profesor mówi jako psycholog, dla nas jako filozofów brzmi dosyć znajomo, czyli pewna obawa, że refleksja nad człowiekiem coraz bardziej się atomizuje, prawda, specjalizuje, zamyka w swoich wąskich, powiedzieliśmy, polach badawczych. Tracimy z oczu człowieka jako człowieka. To jest takie wołanie o metafizykę osoby ludzkiej. Trochę to jest taka recepcja filozofa tego, co pan mówił. Pan to mówił jako psycholog, prawda? Trochę, jak myślę, też specjalista od nauk eksperymentalnych. No właśnie, czyli tutaj jest, z jednej strony jesteśmy bardzo dobrzy w prowadzeniu analiz, analizy, coraz bardziej wyostrzamy się, jeśli idzie o analizę, natomiast jesteśmy coraz słabsi, jeśli idzie o syntezę, zbieranie w całość, widzenie całości, prawda? I tutaj no, w wypadku człowieka, bo człowieka, osoby ludzkiej to jest główny nasz temat na dzisiaj. Tutaj rzeczywiście pan profesor pokazał pewne tory, pewne ślady. Zastanawiam się, jakby pan profesor chciał, zaryzykował i powiedział, jaki był przekaz dla filozofów, którzy, dobra grupa, du- duża część filozofów, no nie lubi metafizyki, nie rozumie metafizyki, twierdzi, że to już jest coś, przynajmniej tej metafizyki klasycznej, prawda? Uważa, że to... Czy tutaj był jakiś głos psychologa dla filozofów? Co by powiedział? Co pan profesor nam powiedział?
A, no, <laughs> nie, niełatwe pytanie, ale myślę, że e, pierwsza rzecz, której mm, myślę, że nie docenił, to do nadrobienia e, u samego Karola Wojtyły. To znaczy Karol Wojtyła nie docenił elementu ekonomicznego w zachowaniu człowieka. I to jest jakby pierwsza rzecz, nie wiem, czy się zajmuje ktoś filozofią ekonomii, <laughs> ale zobaczyć, co tam się dzieje po drugiej stronie. I to teraz dlaczego mówię tak? Dlatego, że dam może przykład jakiś bardzo... Jest, mamy behawioryzm. Behawioryzm jako, jako spojrzenie na człowieka, czyli czyste warunkowanie, no jest redukcjonistyczne do bólu.
Efekt natomiast ma niesamowicie rewelacyjnie działa na przykład w reklamie. My możemy teraz sprzedawać więcej produktów, ludzie możemy ludzi warunkować do wyborów, do kupowania głupot, do jedzenia niezdrowych rzeczy. Możemy z ludźmi zrobić wszystko przy pomocy bardzo prostego redukcjonizmu. I nie wiem, dlaczego filozofowie trochę jakby tego nie widzą. To znaczy, że teraz by trzeba było popatrzeć. Patrzą tak jakby nie, nie widzieli tych interesów, że ktoś po coś to robi. Że, czyli teraz by trzeba było spojrzeć na, na to, dlaczego tak się ludzie zachowują. Właśnie z takiego punktu widzenia, e, okej, myśmy wyrzucili, daliśmy behawiorystom prawo, żeby sobie robili co chce z naszymi ludźmi, no i teraz mamy takie efekty, chorują, mamy tragiczne różne skutki takiej skuteczności, bo jak człowiek został rozdzielony, to zawsze te skutki są negatywne, ale jak się nie popatrzy przez pryzmat ekonomiczny, no to po prostu nie, nie zobaczy się tego. No to taka moja pierwsza, mógłbym dawać więcej przykładów, bo, bo tego jest więcej, ale taki mój y, pierwsza odpowiedź.
Bardzo serdecznie dziękuję. Jeśli można ad vocem, oczywiście już zaraz pani profesor oddam mikrofon. Ale czy to jest, tak jak profesor Hołub powiedział, naprawdę tak, że metafizyki nikt nie lubi? <laughs> Ja mogę podać dowód taki namacalny. Studenci metafizyki przyszli na, dzisiaj na sesję, także. <laughs> Ale nie, nie zabierając czasu, pani profesor chciała jeszcze zabrać głos.
Ja się chciałam od, ustosunkować do moich tutaj współreferujących. Otóż ja myślę, że taka, taka negacja eudaimonizmu nie jest uzasadniona u Wojtyły. Wojtyła w, w osobie i czynie bardzo wyraźnie mówi o spełnieniu się osoby. A więc jeśli, i to dużo mówi na ten temat, w związku z tym, jeśli się rozumie szczęście jako tę taką eudaimonię spełnienia się człowieka, tak, bo, mówiąc w tym języku starożytnym, no to ja tu nie widzę jakiejś wielkiej rozbieżności. Poza tym dalej nie stroniłabym od podkreślania jednak tej, tej wartości szczęścia, tylko odpowiednio rozumianego w spełnianiu się osoby, Zwłaszcza w konfrontacji ze współczesnością. Kiedy proszę zobaczyć, że w przekazie także takim publicznym zastępuje się to ten cel ludzkiego życia, czyli szczęście, właściwie pojmowane bezpieczeństwem, prawda? To się bardzo wyraźnie przedefiniowało. A więc nie byłabym taka sceptyczna do odrzu- w stosunku do tegoż eudaimonizmu i myślę, że Wojtyła również tego eudaimonizmu właściwie rozumianego nie odrzucał. Natomiast teraz jeśli idzie o tę transdyscyplinarność, <clears throat> tutaj też trzeba być bardzo ostrożnym, dlatego że w tych nowych koncepcjach zintegrowanych technologii mówi się o konwergencji, o konwergencji wszystkich tych nowych technologii do jednej, tak? Mało to, to na poziomie epistemologicznym, ale na poziomie ontycznym do konwergencji materialnej struktury, tak? Do jednej, ostatecznie do bitu informacji. To są oczywiście takie prognozy, ale nie takie zawieszone w próżni, tylko takie, o których się mówi, publikuje, dyskutuje, a mało tego, w Stanach Zjednoczonych są wyspecjalizowane centra, które się tym zajmują. A więc też trzeba być dość ostrożnym, mówiąc o tej transdyscyplinarności, bo w tle jest ta taka twarda, bardzo niebezpieczna konwergencja. Dziękuję.
Jeśli można, to ja pierwszy do tablicy zostałem tutaj. E, <clears throat> e, oczywiście Karol Wojtyła tą tematykę szczęścia, spełniania osoby podejmuje w rozmaitych aspektach, podejmuje także w etyce, tym tematem się zajmuje. Dość przypomnieć wykład Norma i szczęście. Natomiast to, co powiedziałem, to, to opinia Karola Wojtyły, że w doświadczeniu ten związek nam się nie ujawnia. Dążenie do szczęścia nie jest, nie pojawia się jako jedno z pragnień. Mamy pragnienie obiadu, pragnienie wykładu i inne pragnienia, natomiast pragnienie szczęścia kryje się, pisze Wojtyła w elementarzu etycznym, kryje się gdzieś w głębi ludzkich dążeń. Więc Karol Wojtyła tylko kwestionuje jedną z interpretacji etyki Wojtyły i etyki także Arystotelesa, którą nazywamy eudaimonistyczną. Wielu, niektórzy autorzy przynajmniej zarzucają Tomaszowi z Akwinu popełnienie błędu właśnie redukcji dobra moralnego do szczęścia, do czegoś innego niż dobro moralne jest. Drugi człowiek jakoby to środek służący mojemu własnemu szczęściu. Tak wyglądała oświeceniowa i dziewiętnastowieczna antychrześcijańska Ideologia. Zarzucano chrześcijaństwu troskę o własne zbawienie, traktowanie innych jako tylko narzędzia, przy pomocy których zdobędę to szczęście wieczne. Więc Wojtyła nie kwestionuje związku moralności ze szczęściem, ale twierdzi, że w punkcie wyjścia etyki takiego związku przyjmować nie możemy, bo ten związek w doświadczeniu nam się nie ujawnia. Natomiast w trakcie analizy wyjaśniania dobra moralnego, wyjaśniania moralności, ten związek jak najbardziej jest do przyjęcia, tak twierdzi Wojtyła. Także chyba nie ma sporu.
Bardzo serdecznie dziękuję. Jeszcze profesor Biesaga.
Ja chciałem przywołać ten termin integracja, ponieważ tutaj zarówno pani profesor, ona jest też ważna przy profesorze Czachorowskim, kiedy o małżeństwie mówi, i pana psychologa, profesora mamy, a więc to słowo moglibyśmy rozgryźć. A moje pytanie będzie dotyczył, dotyczyć, która sfera jest decydująca dla integracji. Czy sfera procesów w ciele, to co się dzieje w ciele, czy sfera osobowa, czyli prawda o człowieku, która ukierunkowuje jednocześnie to, co się dzieje w człowieku. Dam przykład, żeby, żeby przykład, przykładem dzisiaj no to jest wiadomo ten ruch genderowy, który prosto mówiąc interpretuje sobie dowolnie to, co dzieje się w człowieku według swoich subiektywnych przeżyć. No to ja dam taki przykład. Jeżeli w medycynie stwierdzi gastrolog, że mam wrzody na żołądku, czy ja sobie mogę zinterpretować, że to jest moja orientacja, prawda, jako osobista, czy jednak prawda chociażby o, prawda filozoficzna oczywiście, po co jesteśmy istotami płciowymi, jest odpowiedzią na to. W związku z tym, nawet jeżeli moje zaburzenia gastryczne są stałe, już nie da się ich wyleczyć, to ja nie nazywam to prawdą o człowieku, tylko dysfunkcją. Prosto mówiąc, a więc jest to nieprawda nawet na terenie medycyny, ale się okazuje, można to przenieść na teren humanistyki i sobie zinterpretować dowolnie. I temu według mnie to jest zarzut też do psychologów. Część psychologów, którzy są empirystami jedynie, czyli nie mają dobrej antropologii, tylko badają procesy. To jest mój oczywiście taki wy-, olbrzymi zarzut. Procesy tylko badają. W związku z tym ulegają właśnie społecznym czy psychologicznym różnym ideologiom. I to jest właśnie też do pana profesora, że transdyscyplinarność wprawdzie nam dostarczy różnych wiadomości o różnych dyscyplinach, ale pytanie jest, jaka się za tym kryje to, co pan profesor też wspominał, prawda o człowieku, czyli prosto mówiąc, jaka się tam kryje filozofia człowieka. Jeżeli ktoś się naczyta fizyki tylko i kryje się fizykalistyczna teoria człowieka, jeżeli ktoś jest genetykiem i tylko genetyczna, no to są ciasne po prostu scjentystyczne prawdy o człowieku. Nie jest to filozofia. Filozofia wbrew temu, co tu było powiedziane, operuje bardzo prostymi, na przykład prawo naturalne. Wezmę Tomasza. Conservatio sui esse, zachowanie swojego istnienia pierwszorzędną inklinacją naszej natury. I od razu widzę celowość we wszystkich bytach, jak również w naszych, że prawo do życia jest podstawowe. Kiedy go złamiemy, to łamiemy naszą naturę. Druga inklinacja jest łączenia się kobieta i mężczyzna, zrodzenia i wychowania dzieci. To jest interpretacja celowości płciowości. No więc jeżeli celowość tą zmienię na przykład na doznanie przyjemności, no to zmieńmy na przykład odżywianie na doznanie przyjemności, do, to, to czego do to prowadzi? To jest do obżarstwa, do zniszczenia mojego zdrowia. A więc ta celowość jest odkryta filozoficznie, tylko pytanie, czy w kulturze również naukowcy tak zwanych wąskich dyscyplin to rozumieją. I stąd moje takie pytanie właśnie integracji, jak zachowywać integrację, kiedy no w medycynie, ale medycyna zaczyna też prze, przekraczać, yy, prawda, medycyna na przykład ma służyć zdrowiu, prawda, ale jeżeli ja mam subiektywne różne, yy, powiedzmy estetyczne nawet yy, upodobania, to zaczynamy wciągać medycynę do niszczenia mojej cielesności na podstawie tych subiektywnych. A więc również musi być jakieś ujęcie filozoficzne człowieka, żeby nie wciągać y, nauk ścisłych, po prostu mówiąc, w nieprawdziwe y, realizację nieprawdziwego człowieczeństwa. To taki głos, nie wiem, czy się profesorzy zgodzą, ale szukam, żeby słowo integracja, które jest chyba no, psychologicznym też bardzo mocnym słowem, prawda, żeby ono miało no, rzeczywisty wymiar. Do czego ja mam się integrować? Bo jeżeli ja uznam moje zaburzenia za wyraz mojej osobowości, to będę się integrował do moich zaburzeń, prawda? Więc tutaj dziękuję.
Bardzo serdecznie dziękuję za pytanie. Jako strażnik czasu muszę pilnować również zegara, ale proszę o możliwie krótkie, syntetyczne odpowiedzi panelistów.
Jeśli chodzi o tę wojtyłowską integrację, to sprawa jest tam dość mocno wyjaśniona, tak? Chodzi o tę wzajemną komplementarność, a więc ta transcendencja musi się z tym zintegrowaniem procesów naturalnych, tych biologicznych, w jakiś, cały czas być w jakiejś korespondencji. I, i rzeczywiście ważne jest tutaj pojęcie, znaczy przywołanie prawa naturalnego. Chodzi tutaj o biologiczność w sensie normy, tak? Normy biologicznej. Bo jeśli ta norma jest zaburzona, no to równocześnie na, na, w całej ludzkiej osobowości do, może dojść do zaburzeń. I ja chciałam się tutaj odejść od tych właśnie takich ogólnych rozważań w kierunku pewnego przykładu. Otóż od niedawna w Polsce rozwija się kult błogosławionej Natalii Tułasiewicz. To jest nauczycielka, polonistka, poetka, która zginęła w Ravensbrück w wieku niecałych czterdziestu lat. Pozostawiła po sobie zapiski, które są kapitalnym świadectwem rozwoju osobowości. I to, taki, i to takiego rozwoju osobowości rzeczywiście na gruncie tych, tego tła personalistycznego. Ona nie była filozofem, ale się filozofią interesowała, natomiast jakby z gruntu była osobą ludzką. I tam bardzo ładnie wygląda, bardzo ładnie jest pokazane, ona, nie taki był jej cel, są po prostu jej przeżycia, jej, jej zapiski wydarzeń w czasie wojny, a więc takie dość te wydarzenia są wyjątkowe często, ale też i takie zwykłe, codzienne. Była w Krakowie, przez długi czas w Krakowie w czasie wojny mieszkała. U Urszulanek jej uczennice zdawały maturę. No i warto przeczytać, jak ta osoba o naprawdę wielkim intelekcie i wielkiej duchowości jakby się rozwija, dokumentując to w tych zapiskach. Była bardzo słaba fizycznie, a więc ta jej norma biologiczna była bardzo zaburzona. I jak ona te braki normy, tak, tej biologicznej, pięknie uzupełniała rozwojem osobowości w tej transcendencji, moglibyśmy powiedzieć, pionowej. A więc jeśli jest ta podstawa antropologiczna, czy w wychowaniu, czy, czy w jakimś przekazie innym, to człowiek chyba sam w tej właśnie prawdziwości dochodzi do tego, w jaki sposób integrować te różne dynamizmy. Proszę.
Bardzo serdecznie dziękuję i ogłaszam przerwę kawową.